Witam wszystkich, Radosław z tej strony. Pokazuję swoje treningi w domu. Dzień 1153 treningu i trzeci trening rosyjską metodą.
Przeciętny widz tego kanału nie subskrybuje. Bądź ponadprzeciętny.
Dla ludzi, którzy jeszcze nie rozumieją, nie wiedzą, rosyjska metoda to jest system, w którym progresywnie przeładowujecie powtórzenia i serie, a nie wagę na pasku. Czyli najpierw ja zacząłem sobie dla przykładu od 20 kg, 3 serie po 3 powtórzenia. Na następnym treningu zrobiłem 4 serie po 3 powtórzenia i na tym treningu, który oglądacie teraz, zrobiłem 5 serii po 3 powtórzenia. No i na następnym treningu teraz właśnie się zastanawiam, czy zrobić już 4, czy zrobić już 3 serie po 4 powtórzenia, czy jeszcze 3 powtórzenia, ale 6 serii. Jeszcze się nad tym zastanawiam. Nie chcę wykonywać tych przeskoków zbyt szybko. Aczkolwiek muszę powiedzieć, że w tym treningu, który oglądacie teraz, który teraz macie na ekranie, czułem się naprawdę bardzo lekko robiąc te powtórzenia i dobrze to świadczy, bo prawdopodobnie ta metoda działa. Zobaczymy za jakiś czas. Może już będę śmigać z 30 przypiętą do ciała za miesiąc, dwa. Zobaczymy. Jestem naprawdę ciekawy tego progresu. Tak jak widzicie, ten film trwa tylko półtorej minuty. No niestety tak wyszło. Po tych podciągnięciach, po tych 5 seriach zrobiłem jeszcze tylko dwie serie australijskich podciągnięć, które nawet nie są nagrane, bo robiłem to w międzyczasie, robiąc co innego. Tak wyszło, że trening skończył, że te podciągnięcia zakończyłem o 19:50 chyba tamtego dnia, a umówiony byłem na 20. Więc cóż, tak wyszło. No tak, tak kurwa wyszło. Także tylko podciągnięcia były zrobione, ale podciągnięcia są najważniejsze, więc zrobiłem podciągnięcia i tyle. Ja nie mam nic więcej do powiedzenia na dzisiaj. Taki krótki odcinek, półtorej minuty filmu i może jeszcze parę dziesiąt sekund mojego pierdolenia. Sorry, film trwa około 2 minut. Tak wyszło. Zaktualizowałem to, co miałem zaktualizować. Widzimy się jutro. Cześć.